Dobra, i mamy górne, górne te łańcuchy już położone. Powiem wam, że praktycznie jest to samo. Ten z tyłu jest stary. Jak się go tak, kurde, z tej kamery. No jest trochę dłuższy, no. Delikatnie może, ale nie wiem. Nie, bo tego też się tak nie uchwyci. Ale jest tam, na moje oko jest tak z trzy, z trzy milimetry jest, jest dłuższy od tego, jak się tak patrzy. Dobra, zaraz teraz nagramy. Są stare te znaki odrysowane. Jeden znak, drugi i trzeci tutaj był, co był na wale. Teraz już mam założone nowe. Pierw sobie założyłem ten ślizg. Teraz sobie odmalowałem tak, jak tam było. Tu, tu, na drugim kółku i tu mam też zaznaczone na wale, nie wiem czy widać, tu mam przeniesione i, i pasuje. I wszystko mi pasuje co do tego. I teraz tutaj trzeba przykręcić tą szesnastkę. No i zaraz będziemy dalej. I teraz ten, teraz tu ten ślizg trzeba przykręcić. I teraz tak, na nowych kółeczkach też robimy sobie znaki według starych. Przykładamy jedno kółko i drugie, żeby leżały idealnie. I sobie odznaczamy znaki. Ja tam wolę dla pewności, pierwszy raz to robię, więc... I sobie odznaczyłem kółeczka. I na nowym łańcuchu sobie zaznaczyłem tutaj ten stary i raz, dwa, liczymy ogniwa, dwanaście i tak samo tutaj sobie zaznaczyłem jeden i dwanaście dalej znak. I teraz jak przyłożymy to tu, a ten drugi przyłożymy na ten, na ten drugi znak, to musi nam idealnie wtedy pasować już w otwory, nie? Tak jak według tego starego. Także zakładamy i patrzymy to dalej. Bo tu już mam założone. Jak widać, ślizgi nowe, łańcuszek już jest. Teraz tutaj jeszcze trzeba teraz powkładać ten drugi łańcuch. No i tak, prawie już wszystko zmontowane. Teraz tak, najpierw zamontujemy ten boczny napinacz, ten boczny napinacz, co tu jest? Tu jest jedna śrubka, trzeba tą zaślepkę odkręcić, tu jest śrubeczka, tu jest druga śrubeczka pod wałkiem. To najpierw to trzeba przymocować, później ten górny napinacz też trzeba założyć. I jak mamy te trzy napinacze, to później możemy zakładać sobie łańcuchy. I zakładamy sobie łańcuch. Ja sobie to zrobiłem jeszcze na znaki dodatkowo. Z tych starych kółek sobie znaki poprzenosiłem na nowy łańcuch i wszystko mi pasuje. Tak samo na, na nowym. No. I później zakładamy właśnie to na znaki.
Wszystko fajnie, żeby nam pasowało. Górny też na znaki. I później sobie wkładamy właśnie to sobie możemy później przykręcić. I później sobie wkładamy te napinacze. Jeden wchodzi tak do góry, banan tak jest tutaj, a drugi tak, o, tak jak tu te stare były. O, w ten sposób one były. I tu wchodzi w środek śrubka numer dwadzieścia, dwadzieścia ile tam było? dwadzieścia dwa chyba. No dwadzieścia dwa chyba. Dobra, i skręcamy cały mandżur. Teraz tak, tą śrubę na napinaczach. Tutaj nam pisze śrubę siedemnaście, dokręcić momentem czterdzieści, już ją dokręciłem. Dobra, i teraz tak, dokręcamy tę śrubę. Tą śrubę na, na wałkach też trzeba dokręcić momentem sto dziesięć niutonometrów. Eee, I teraz będziemy na, wkręcać napinacz. On przychodzi tutaj, tutaj wchodzi, no zaraz go tam wsadzę. A i napinacz trzeba przykręcić momentem, o, napinacz tu przychodzi od tej strony, tak po skosie. I napinacze przykręcamy, yy, napinacz łańcucha rozrządu pięćdziesiąt niutonometrów. I napinacze mamy już przykręcone, jak tutaj widać. Tutaj jeden i tutaj u góry drugi wkręcamy, który napina tak po skosie. No i teraz przykręcamy tutaj tandem pompę, to jest wakuum pompa i pompa oleju chyba w jednym. I tutaj mamy tak, na pięć śrub. Jeden na trzynastki. Jedna, druga, trzecia, czwarta i tutaj jest piąta. Piąta. Oczywiście podkładamy taką uszczelkę, to jest ta stara. Uszczelka jest pokajoke, czyli nie można się walnąć w drugą stronę, bo to są jedne oczka mniejsze, druga ten. No a podkładamy uszczelkę i, i przykręcamy śrubeczki trzy na, na, na kluczyk trzynaście momentem dwadzieścia pięć niutonometrów. No i tak, pompę z dołu mamy przykręconą. Teraz dokręcamy górne wałki. Yy, tu jest kluczyk, ta nasadka szesnastka i przykręcamy tak samo momentem sto dziesięć niutonometrów. I jak już mamy wszystko skręcone, teraz będziemy wyjmować blokady i będziemy kręcić kołem. No i tak, rozrząd już mamy poskładany. Tu już niepotrzebnie, żebym sobie tą łapę przykręcił. Yy, no i tak, po stronie kolektora dolotowego musi być łańcuch napięty normalnie, musimy tak założyć, bo na dole tam jest chyba obojętne, bo tam jest pompa wysokiego ciśnienia i pompa wspomagania. Yy, więc tam ten łańcuch chyba nie, nie musi być jakoś konkretnie ustawiony. Tutaj jest ważne, że jak wsadzimy blokady, teraz mam już wyciągnięte, bo zaraz już będę kręcił, bo sprawdzałem sobie, czy pasuje. Yy, I tu są już dziureczki. I teraz muszę pokręcić wałem. I teraz tak, tu musi być właśnie łańcuch, musi być z tej strony, musi być napięty od strony dolotowej. Tak samo ten dolny. Od strony kolektora dolotowego musi być ładnie łańcuch napięty. A tutaj może być delikatnie luźny.
Bo później ten, po, po, popuszczamy napinacze i ślizgi nam go ładnie napinają. I teraz jest wszystko ładnie sztywne. I jak góra nam się zgadza i dół nam się wszystko, wszystko mamy napięte. I ostatnią śrubę mocuję, już sobie odmę wsadziłem i teraz ostatnią śrubę sobie dokręcamy tą szesnastkę tutaj na, na tym kółku, na tym kółeczku środkowym, nie? Tam jest sto dziesięć niutonometrów, przykręcamy to z takim momentem. No a trzeba to będzie jeszcze tutaj po umyć i wszystko. I teraz musimy opuścić silnik znowu w dół i będziemy kręcić wałem. Jak widać, sobie pokręciliśmy, tu już blokadka. Dwa razy zakręciłem wałem tutaj w tym miejscu. I tu jak widać już blokadka pasuje. Teraz wkładamy drugą, hopsa, i pasuje. I cały rozrząd jest zablokowany, także można składać. No, teraz wykręcamy blokady, dajemy zaślepki i można już składać cały mandżur. Także pamiętajcie, napięty łańcuch po stronie dolotowej. Tam gdzie jest dolot, trzeba go tak napiąć samemu. Później tu gdzie po tej stronie, żeby był luźny. I aktywujemy śli-, ślizgi, napinacze, klik, zapinają nam to, łańcuch nam się cały usztywnia i wtedy dokręcamy ostatnią tą śrubę, co jest tam właśnie pod odmą, nie? Na, na tym środkowym kole, bo wtedy jest wał i, i ten górny jest wtedy razem. No i oczywiście przed tym skręcamy na blokadach, skręcamy te dwa wałki, a później na końcu skręcamy tą śrubę, co jest na środku. No i musi pasować, no nie ma innej opcji. Dobra, teraz składamy i, za-, i będziemy odpalać. No i tak, poskładałem już wszystko do kupy, jak widać. Wszystko jest na tym, blokady wszystko się zgadzały. Rura do intercoolera podpięta. Można iść odpalać. Zobaczymy, czy odpali. O, wszystko się zgadzało, więc powinien. Więc powinien. I luzik. I trzy, dwa, jeden. Odpalił. Jak widać, chodzi.
Jak widać chodzi. Także można wszystko montować do kupy. Jeszcze zobaczymy, czy nic nie przecieka. Ale już widzę, że jest git. Koło pasowe się kręci. Można składać w końcu i wyjeżdżać z warsztatu pod chmurką, jak widać. Dobra.